Cześć, tu Grania i witam bardzo serdecznie na moim pulpicie. Dzisiaj bardzo prosty i szybki poradnik na temat tego, jak zwiększyć limit pamięci operacyjnej, z której może korzystać gra The Sims trzy. Poradnik ten przeznaczony jest dla osób, które mają zainstalowaną pamięć operacyjną w komputerze powyżej czterech giga. I nie wiem, czy wiecie, ale trójeczka przypisuje sobie automatycznie tylko dwa giga RAMu, z którego może korzystać, a my możemy w bardzo prosty sposób to zmienić. Jeśli nie jesteście pewni, jaką pamięcią operacyjną dysponujecie, jest na to prosty sposób. Wchodzimy w foldery. Mój komputer prawym przyciskiem myszy klikamy na właściwości i tutaj wyświetlają się najistotniejsze informacje o naszym komputerze i zainstalowana pamięć RAM. W moim przypadku jest to szesnaście. Dość dużo i ja przy szesnastu mogę spokojnie przypisać grze co najmniej osiem giga. Najbezpieczniejszą i optymalną ilością jest połowa tej wartości, czyli jeśli macie zainstalowane na przykład osiem giga RAMu, możecie grze spokojnie przypisać cztery. I teraz pokażę, jak w prosty i szybki sposób możemy to zrobić. Pierwszym krokiem jest zlokalizowanie folderu, gdzie mamy zainstalowaną naszą grę. W moim przypadku gra zainstalowana jest na dysku C w Steamie. Jeśli macie zainstalowaną grę na innym dysku, myślę, że też bez problemu odnajdziecie tą ścieżkę. A więc wchodzę w dysk C, pliki programów. W moim przypadku jest to Steam, więc szukam Steama. Wchodzę w folder Steam i dalej jest folder Steam Apps i tam mamy folder Common. Wchodzimy w folder Common i w folderze Common mamy wszystkie nasze zainstalowane gry w Steamie. Dalej idziemy do folderu The Sims trzy. Tutaj szukamy folderu o nazwie Game. W Game'ie wchodzimy w folder Bin. I w folderze Bin szukamy pliku o nazwie Sims trzy z rozszerzeniem ini. Najprostszym sposobem na wyszukanie tego pliku jest wpisanie po prostu w wyszukiwarce frazy ini. I tutaj wyświetlają nam się właśnie pliki z tym rozszerzeniem. Zaznaczamy plik The Sims trzy, robimy kopię na pulpicie. Jest to ważne, ponieważ jakiekolwiek zmiany wprowadzamy w grze, to musimy zrobić kopie zapasowe plików, które zmieniamy. Otwieramy ten magiczny plik. Otwiera nam się notatnik i tutaj szukamy wersu o nazwie Memory Usage Limit. Tak jak wspominałam, gra Sims trzy automatycznie przypisuje nam dwa giga RAMu i ta wartość oznacza właśnie te dwa giga i my możemy to zmienić. Pamiętajcie, ile RAMu macie zainstalowane w swoim komputerze, ponieważ optymalną i bezpieczną wartością jest przypisanie połowy tego, ile mamy zainstalowane w komputerze. Ja przy liczbie szesnaście mogę spokojnie wpisać wartość osiem. Jeżeli na przykład macie osiem giga RAMu, to wpisujcie cztery. Przenosiłam ostatnio grę na inny komputer, który ma z kolei zainstalowaną pamięć RAM o wartości trzydzieści dwa, więc, y, pamiętajcie, żeby nie usuwać żadnych zer, bo jeśli tu jest dwójka na początku, Ja chciałam przypisać grze na przykład piętnaście, czyli połowę, prawie połowę z tego, ile mam. To absolutnie nie można tutaj usunąć żadnego zera, tylko zamieniamy wartość liczby dwa na inną. Tak, ok, ale ja przy moich szesnastu giga RAMu zostaję przy wartości osiem. I tak naprawdę ostatnią czynnością, którą pozostaje mi zrobić, jest po prostu zapisanie tego pliku. Pamiętajcie, aby zachować kopię tego naszego pliku Sims trzy ini, zanim uruchomicie grę i zobaczycie, czy wszystko działa. Ten magiczny trik u mnie za każdym razem się sprawdza, więc życzę miłego grania. Do zobaczenia.